Szczęść Boże! Witajcie bardzo serdecznie, dzieci Boże, kochane, umiłowani w Chrystusie Panu, kochanie siostry, kochani bracia moi w Chrystusie Panu. Mam nadzieję, że się dobrze macie, że jesteście radośni, że uwielbiacie Jezusa całym sercem, że macie to świadomość, że jesteście Jego wybranymi dziećmi, umiłowanymi dziećmi, że przygotował dla was miejsce w niebie. A my tylko musimy współpracować jak najlepiej z Jego łaskami. Także, kochani, no, pozwólcie, że dzisiaj mam taką, po modlitwie taką, mm, takie przekonanie. Musiałem długo tutaj odszukiwać tego z dzienniczka świętej Faustynki, bo chodzi tutaj o to, że jest tutaj osoba, yy, no, która ma wypełnić przez Boga pewne dzieło. I sobie myśli, jak to? Jak to może być? Przecież jestem taka słaba, taki słaby. Jak to będzie? Nigdy nie polegaj na sobie, pamiętaj. Nigdy nie polegaj na sobie. Bo jeżeli będziesz po ludzku kalkulować, to będzie lipa. Ale te słowa są dla ciebie właśnie. Z dzienniczka świętej Faustyny, numer tysiąc sto osiemdziesiąt jeden. Kiedy byłam w bliskości z Panem, powiedział: czemu się lękasz przystąpić do dzieła, które ci polecam? Odpowiedziałam: czemuż mnie w tych chwilach, Jezu, zostawiasz samą i nie czuję obecności Twojej? Córko moja, chociażbyś mnie nie dostrzegała, nawet w najmniejszych głębinach swego serca, to nie możesz twierdzić, że mnie tam nie ma. Usuwam tylko odczucie siebie, a to nie powinno ci być przeszkodą do spełnienia woli mojej. Także pamiętaj, kochana siostro, bracie, że Jezus jest zawsze z tobą, tylko czasami usuwam tylko odczucie siebie. Os- odsuwam tylko uczu- uczucie się, odczucie siebie. Wezwania Boże są nieodwołalne. Jeżeli Bóg cię do czegoś przeznaczył, przeznaczył cię, kochana siostro, bracie, to dopełnij, pamiętaj, tylko nie polegaj na sobie. I teraz tutaj druga sprawa jeszcze. Może tutaj też polecam taką książkę, niesamowita, dla mnie jest naprawdę petarda. Bardzo, bardzo mi pomaga w, w, no, to już ja już czytałem wcześniej już, nie? Ale lubię wracać do pewnych fragmentów, podkreślam sobie. Bardzo jakbym tak, tak jeszcze bardziej rozkochało moje serce w Matce Bożej, jakby tak, jakby szerzej taka perspektywa moja teraz jakby tak no, na Maryję, na jej takie, na jej, na jej życie. Niesamowite rozważania, naprawdę w Bożym Duchu, w Bożym Duchu. Ksiądz Aleksander, nie wiem, czy ja przeczytam dobrze, bo to Francuz chyba, Derouville, Derouville.
No, także kupcie sobie tę książeczkę. Ona kosztuje, ja zapłaciłem za nią dziewięć dziewięćdziesiąt, nie? A jest grubsza, taka dosyć ciekawa. Jest mnóstwo fajnych, ciekawych rzeczy. No i teraz czytam sobie też ostatnimi czasy. Niesamowity, niesamowity kapłan, zresztą jak wiecie, spowiednik świętej Faustynki, błogosławiony ksiądz Michał Sopoćko, dziennik, niesamowite myśli, naprawdę, to jest głębia, to jest głębia, dla mnie to jest kapłan, naprawdę. Zresztą sam Jezus mówi, nie, że to jest kapłan z mojego jakby, bardzo miły dla mnie jest, nie? Jak za życia żył. Błogosławiony ksiądz Michał Sopoćko. Takie myśli wam przeczytam jego, niektóre. <clears throat> Bóg nie chce serca podzielonego. Albo wszystko, albo nic. Kto nie dochodzi do tego całkowitego oddania serca, nie kosztuje współżycia z Bogiem. Jeżeli uczuciem kierują pobudki ludzkie, sympatia, korzyść, zadowolenie serca, wówczas się nie kocha stworzeń ze względu na Boga, lecz kocha się je dla siebie, dla zadowolenia. Serce czyste stwórz we mnie, Boże. I takie są myśli, rozumiecie, o co chodzi, no. Ponumerowane, jakieś tam takie fragmenty, takie fragmenty, ale to jest głębia, to jest głębia, nie? O to jest też, zobaczcie, o. Zaniedbywać dobro, które można spełnić, znaczy czynić źle i godzić się na rozwój zła. To też jest niesamowite. <clears throat> Pracować jedynie z pobudki podobania się Bogu, a nigdy nie chcieć świadka, oka ludzkiego. Oto zasada przestrzegania przez świętych. Tymczasem ludzie szukają uznania, pochwał, szacunku od stworzeń. Nie żyją sam na sam z Bogiem. I dlatego ich życie wewnętrzne nie może być głębokie, ani obcowanie z Bogiem zbyt poufne. Dlatego warto jest jeździć na adorację cały czas. No, ja to każdą chwilę spędzam z Chrystusem, na adorację jeżdżę. Jeżdżę na adorację, bo co mam siedzieć w domu, co mam łazić gdzieś, co mam siedzieć przed telewizorem, nie? <laughs> Proste. Przyjemniejszy jest Bogu jeden uczynek, choćby najmniejszy, spełniony w ukryciu z pragnieniem, by o nim nie widziano, niż tysiące innych, z pragnieniem ukazania, okazania ich ludziom. Takie popularne dzisiaj, nie? <laughs> Czasami w trudnych okolicznościach wydaje się nam, że Bóg zostawia nas samych, jakby rozwiązanie sprawy zależało od nas. Chce, byśmy zdali sprawę z własnej słabości i więcej zaufali Jemu, właśnie nawiązując teraz do świętej Faustynki z dzienniczka. Właśnie chce, żeby więcej zaufali Jemu, chce, żebyśmy więcej zaufali Jemu. Pan nie opuszcza nas nigdy, jeśli my pierwsi Go nie opu- nie opuścimy. Trzeba tylko mocno wierzyć i wyczekiwać w pokornej cierpliwości i żywej ufności. Człowiek niewiele może uczynić, lecz tego niewiele Bóg chce, prosi i żąda jako warunek swojej pomocy. Jako warunek swojej pomocy. Dlatego nigdy nie wątp Że Bóg cię nie kocha, że Bóg gdzieś daleko jest, bo to jest pokusa. Przecież Bóg jest Ojcem, który kocha cię, bez względu na uczucia, bez względu czy go odczuwasz, czy nie. Jego miłość jest niezmienna, on nigdy, on nigdy się nie zmienia. On cię kocha i będzie kochał, aż, aż niesamowicie cię kocha, no. Dlatego nie smuć się, że może czasami nie, nie odczuwasz Jego obecności. On ewidentnie mówi, że, że jest z tobą. Uwierz w to, <laughs> że jest Jezus z tobą. Ja jestem z tobą, dokądkolwiek się udasz. Nie lękaj się, nie bój się, albowiem z tobą jest Pan, dokądkolwiek pójdziesz. Amen. No tutaj też niesamowita, niesamowita myśl jest, jedna myśl, ale naprawdę bardzo głęboka. Na początku musiał Judasz być wiernym. I teraz. Lecz przywiązanie do pieniędzy ostudziło jego miłość do mistrza. Jeszcze raz może przeczytam. Na początku musiał Judasz być wiernym, lecz przywiązanie do pieniędzy ostudziło jego miłość do mistrza. Znacie te przy-, przypadki różnego rodzaju, jak ludzie tracą firmy i popełniają samobójstwa, bo tak przywiązani byli do jakichś rzeczy materialnych, do jakiegoś bogactwa, że w jednej chwili jak to stracili, to nie potrafili sobie psychicznie z tym poradzić. Załamywali się wręcz, bym powiedział. Załamywali się. Bo tak przywiązani byli do, do jakiegoś dobrobytu. Dlatego, no, albo tutaj. Cierpliwość to walka ze smutkiem, gdy nas opanowują przykrości. Jest to szczególny aspekt cnoty męstwa, który nie pozwala zejść z prostej drogi, z obawy przed trudnościami, jakie na niej spotykamy. Doniosłe dzieła, wielkie i heroiczne cnoty wyrastają zawsze z trudności. Wobec nich męstwo ma podwójne zadanie, ataki i obronę. Jedne trudności pokonuje się odwagą, a inne trzeba nauczyć się znosić i to właśnie jest zadaniem cierpliwości. Zadanie to jest trudne, ale patrząc na Jezusa możliwe. On też odczuwał ciężar cierpienia w czasie konania w Ogrójcu. Miłość cierpienia jest szczytem cierpliwości, jej owocem. Dużo tego jest, no kochani, no, na każdej stronie coś zaznaczam, no. Także no coś jeszcze może ze Słowa Bożego tutaj przygotowałem, takie też słowo bardzo mądre, mm, jeśli chodzi o jakiś gniew czy coś, żeby kontrolować jakby, no ja... No czytać Słowo Boże po prostu. Słowo Boże mówi, jak, się, jak trzeba żyć, no, żeby być szczęśliwym człowiekiem, no. I tutaj w Księdze Koheleta, yy, rozdział siódmy. <clears throat> Dobrze, ja czytam rozdział siódmy? Nie, no siódmy, siódmy? Nie, czekaj, czekajcie, szósty, siódmy, tak, siódmy, siódmy. Jestem, jest napisane tak. Lepiej jest słuchać karcenia przez mędrca, niż słuchać pochwały ze strony głupców. I później dalej. Nie bądź pochopny w duchu do gniewu, <laughs> bo gniew przybywa w piersi głupców. I później dalej. Bóg uczynił ludzi prawymi, lecz oni szukają rozlicznych wybiegów.
Później dalej. Sławiłem więc radość, bo nic dla człowieka lepszego pod słońcem, niż żeby jadł i pił i doznawał radości, i by go cieszyło, i by to go cieszyło przy jego trudzie za dni jego życia, które pod słońcem daje mu Bóg. Bóg mu daje szczęście i radość. Przychodzisz przez Najświętszy Sakrament, modlisz się do Chrystusa, to sama wiesz, kochana siostro, bracie, jak się, jak, jak się czujesz, jak czujesz się kochana, jak, jak, jak czujesz taką swoją wartość, jak On patrzy na ciebie. Czujesz w swoim sercu, że cię bardzo kocha i że jesteś Jego dzieckiem, córką, synem. Niesamowite, kochani, że jesteś zależny od Niego we wszystkim, że wszystko zawdzięczasz Jemu. No i właśnie to pisze, no, że Bóg uczynił ludzi prawymi, lecz oni szukają rozlicznych wybiegów. Że oni szukają rozlicznych wybiegów. Ciągle gdzieś szukają jakichś rzeczy, które no, są przymijające, gdzieś serce chcą zatopić w tych rzeczach, że, że odczuć jakiś, nie wiem, myślą, że się spełnią, jak będą jacyś, nie wiem, mieli coś materialnego, dużo czegoś, nie wiem, jakieś, jakieś wybiegi rozliczne szukają, nie? Jakiś w stronę grzechu ciągnie. Każdego ciągnie w stronę grzechu, bo jesteśmy z natury grzeszni. Ale właśnie Bóg daje nam sakrament pokuty i pojednania i swoje ciało i krew, komunię świętą, żeby nas umacniać. Jeśli tak, także kto chce się zbawić, to będzie skorzystał z tego, no. Będzie walczył ze swoimi pożądliwościami ciała. Będzie żył wedle ducha. Duch dąży do czego innego niż ciało. Dlatego ciągle trwa walka, ciągle jakieś napięcie jest takie, nie? Że ciągle człowiek od rana do wieczora gdzieś tam walczy z jakimiś różnymi rodzaju namiętnościami, które, które chcą wziąć górę, z jakimiś pokusami. Także to jest piękne, że możemy dla Boga walczyć. On walczył dla nas do końca, aż po krzyż. Także my powinniśmy być wdzięczni Mu i też walczyć o to, żeby przypodobać się Jemu, żeby nie ranić Jego serca. Co tu jeszcze mogę wam powiedzieć, kochani? Nic, fajnie jest, no. <laughs> Fajnie jest, no. Trzeba cały czas walczyć. Jak człowiek walczy, to... No, na przykład w drugim liście, tak się otworzyło teraz, nie? W drugim liście do Tesaloniczan święty Paweł pisze tak. Bo przecież jest rzeczą słuszną u Boga odpłacić uciskiem tym, którzy was uciskają. Proste. Niesłuszna krytyka jest jak oswojone gołębie. Zawsze wracają do domu, także nie lękaj się, jeżeli żyjesz w łasce święcającej. Błogosławiona, błogosławiony jesteś. Albowiem Słowo Boże mówi, że w Ewangelii Mateusza może znajdziemy, dajcie jeszcze mi sekundkę, że błogosławieni jesteście, gdy wam, może ja tak z pamięci, może, <laughs> może się uda. <laughs> Błogosławieni jesteście, jeżeli urągają wam i prześladują was z powodu mego imienia, mówi Jezus. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Wielka jest wasza nagroda w niebie. Pamiętajcie, nie odpłacajcie złem za zło. Nie wybuchajcie gniewem, bo gniew mieszka, Słowo Boże mówi w Księdze Koheleta, w sercu głupców.
Tylko módlcie się, abyście, nie, błogosławcie, nie złorzeczcie, abyście odziedziczyli błogosławieństwo. Chwalę Ciebie, Panie. Śpiewajcie sobie piosenki gdzieś, jak gdzieś idziecie. No niesamowite jest. Cały czas trwać w jakiejś takiej no, nieustannej łączności z Chrystusem, cały czas myśleć o Nim, rozważać Jego życie, jakby się zachowywał, jak nie wiesz, jak postąpić w danej sytuacji. Ale przede wszystkim, jeżeli masz Chrystusa w sercu, to miłość będzie ci jakby dyktowała, jak masz postąpić. Miłość. Miłość nikogo nie przekreśla, rozumiecie? Miłość nikogo nie przekreśla, jest cierpliwa, jak mówi e, hymn o miłości. Święty Paweł wiedział, co mówi. Święty Paweł wiedział, co mówi. Miłość cierpliwa jest łaskawa. Nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie pamięta złego, nie pamięta złego, czyli przebacza. Daje szansę drugiemu człowiekowi po prostu, no. Ja zawsze sobie powtarzam, zapamię... nie, nie pamięta wół, jak cielęciem był? Chociaż nie wiadomo, ja nie wiem, ja nie, nie potrafię sobie siebie obiektywnie ocenić, na jakiej jestem ja jakiejś drodze tej duchowości. Ale no, zawsze mi to przypo, przypomina się, jeżeli chcę kogoś oskarżyć, ocenić. Każdy jest dzieckiem Boga, każdy, każdy. Znaczy każdy, no. Tutaj Słowo, Słowo Boże, no, to, to, ja wam zaraz powiem, o co chodzi, bo to się do tego można przyczepić by, by było, nie, że... Yy. Na świecie było Słowo, w Ewangelii Świętego Jana. Pierwszy rozdział. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. I teraz, to jest najważniejsze właśnie odnośnie tego, co powiedziałem, że wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego. Także wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. No bo Jezus mówi, no, że jeżeli chcecie mnie miłować, kto mnie miłuje, będzie zachowywał moją naukę. Wiadomo, nie zawsze będzie nam wychodzić, tak? To, to, tą naukę zachowywać sto na sto. Wiadomo, jakieś w nas buzują jakieś namiętności, że ciągle, ciągle trwa walka, nie? Ciągle jakieś napięcie, ciągle musimy żyć Słowem Bożym, starać się. I właśnie dlatego ja chodzę na adorację, żeby Jezus mi pomagał, żeby chodzę z rana na, na Eucharystię, przyjmuję Jego ciało i krew, wierzę, że On je przychodzi do mnie i jestem umocniony. I wiem, że idę z Panem w ten dzień. Idę z Jezusem w ten dzień. I wiem, że On mi pomaga. Jeżeli ja pragnę zbawienia, pragnę życia Jego Słowem, to On mi pomaga w tym. Także to jest to, no, że wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tutaj list, list, o właśnie, właśnie, o właśnie, o list do Rzymian, właśnie, to jest skłonność upadłej natury. Wiemy przecież, rozdział siódmy, czternasty werset, wiemy przecież, że prawo jest duchowe, a ja jestem cielesny, zaprzedany w niewolę grzechu. Nie rozumiem bowiem tego, co czynię, bo nie czynię tego, co chcę, ale to, czego nienawidzę, to właśnie czynię. Jeżeli zaś czynię to, czego nie chcę, to tym samym przyznaję prawu, że jest dobre. A zatem już nie ja to czynię, ale mieszkający we mnie grzech.
Właśnie, człowiek popełnia dziesięć tysięcy razy to samo, załóżmy i później się usprawiedliwia, że wszyscy tak robią, że to no, naturalne. Nie, nie, nie naturalne. Tylko człowiek szuka usprawiedliwienia do swojej, do życia w grzechu, żeby tylko, i tak samo jak właśnie Słowo Boże mówi, że, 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 no, że powstanie dużo fałszywych proroków, jakieś nauki będą głosić. Yy... Boże, który to... Jak to, jak to, jak to było, Panie? Przypomnij mi, Jezu. A, dzięki Ci, Panie, że yy, przyjdzie bowiem chwila, kiedy zdrowej nauki nie będą cierpieć, nie będą mogli ścierpieć, że będą szukali nauczycieli, że ich ucho świerzbi, bo będą szukali nauczycieli. Rozumiecie? I właśnie to jest to, że człowiek, człowiek szuka usprawiedliwienia, żeby ktoś go usprawiedliwił, nie? Że tak można, że może nie, w Kościele katolickim jest, nie jest niedobrze, tam, czy, że tam coś zakazują, nie? No Kościół tak naucza, to trzeba to przyjmować. Słowo Boże jest, Słowo Boże jest niezmienne, no. Ani jota, ani jedna kreska się nie zmieni w prawie, aż wszystko się, aż wszystko się wypełni, mówi Jezus. Dlatego powstanie wielu jakichś fałszywych nauczycieli, którzy będą nauczali. No i niektórych u, u, uszy świerzbią i idą tam do jakichś fałszywych nauczycieli, którzy jakieś nie wiadomo, jakieś nauki głoszą, takie rozmiękczane jakieś, nie? Rozmemłane, które być może usprawiedliwiają czyjeś złe zachowanie grzeszne i a, bo, bo to można, nie? No właśnie, o to chodzi właśnie. Jestem bowiem świadom, że we mnie, to jest w moim ciele, nie mieszka dobro, bo łatwo przychodzi mi chcieć tego, co dobre, ale wykonać nie. Nie czynię bowiem dobra, którego chcę, ale czynię to zło, którego nie chcę. To zobaczcie, jakie, jakie jest uzależnienie od grzechu, jak grzech sponiewiera człowieka, że człowiek już nie chce tego czynić, a czyni, nie? Że już nie czynię bowiem dobra, którego chcę. Jak łatwo, zobaczcie, jak to jest takie powiedzenie, że, że piekło jest wybru-, wybrukowane dobrymi chęciami. Nie? Nie czynię bowiem dobra, którego chcę, ale czynię to zło, którego nie chcę. Jeżeli zaś czynię to, czego nie chcę, już nie ja to czynię, ale grzech mieszkający, który mieszka we mnie. A zatem stwierdzam w sobie to prawo, że gdy chcę czynić dobro, narzuca mi się zło. Dlatego jest takie ciągłe napięcie w nas, nie? Że gdzieś człowiek chce coś złego, coś, nie? Gdzieś jakaś taka grzeszna natura, że coś, nie wiem, no takie, nie? Tak ja to odbieram. Ale duch chce co innego. Bóg zachęca cię do czegoś innego. Dlatego ciągle jest walka, ciągle musisz go prosić o pomoc. Beze mnie nic uczynić nie możecie, mówi Jezus, do, nic dobrego. No i stąd ja korzystam, no jeżdżę na adorację i proszę Go. Przy, przesączam się Jego miłością, Jego, Jego mądrością, Jego taką prostotą. On mi daje tyle, ile On chce, żeby mi dać. Żeby wystarczyło mi do tego, żeby żyć tak, jak On chce i tyle. Żyć. Ja nie muszę jakiś, nie wiem, jakiś być... On wie, ile mi dać. Ja Mu dziękuję za wszystko, kochani, naprawdę. Mam niesamowicie wdzięczne serce. Za wszystko.
Pan dał i Pan zabrał. Niech imię Pańskie będzie błogosławione, mówi Hiob. Czytajcie sobie księgę Hioba. Niesamowity człowiek. Był wierny do końca Bogu, nawet wszystko stracił. A później jeszcze na sam koniec zobaczcie, jak pięknie, ile Pan Bóg mu pobłogosławił. Właśnie o to chodzi. Cierpliwość, cierpliwość, jeszcze raz cierpliwość, modlitwa i ufność Panu. Bo Bóg jest Ojcem. Czasami czegoś może nie rozumiesz, siostro, bracie, Jego działania w twoim życiu, ale pamiętaj, że tylko liczy się zaufanie sercem. Jeśli ufasz Jezusowi, jesteś, jesteś wielka, jesteś wielki. Jesteś wielka, jesteś wielki. Jeśli ufasz całym sercem Jemu, On ma cię blisko przy sobie, On zawsze kocha ciebie, On zawsze ciebie o ciebie troszczy, o najmniejsze rzeczy nawet. Tylko trzeba ufać Mu jako Ojcu, dobremu, miłosiernemu, który cię kocha. Amen. No i dalej. Eee, grzech, grzech we mnie mieszka. A zatem stwierdzam sobie to prawo, że gdy, no właśnie, chcę czynić dobro, narzuca mi się zło, ale bowiem wewnętrzny człowiek we mnie ma upodobanie zgodnie z prawem Bożym. W członkach zaś moich spostrzegam prawo inne, które toczy walkę z prawem mojego umysłu i podbija mnie w niewolę pod prawo grzechu mieszkającego w moich członkach. Nieszczęsny ja człowiek. Któż mnie wyzwoli z ciała, co wiedzie ku tej śmierci? Dzięki niech będą Bogu przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Tak więc umysłem służę prawu Bożemu, ciału zaś prawu grzechu. Hmm? Takie to buty, kochani. Ale bowiem wszyscy, później dalej, w ósmym rozdziale, czternasty werset, ale bowiem wszyscy ci, których prowadzi Duch Boży, są synami Bożymi. Nie otrzymaliście przeciw ducha niewoli, by się znowu pogrążyć w bojaźni. Czyli duch niewoli daje bojaźń? Nie taką bojaźń dobrą, bo darem, jednym z darów Ducha Świętego jest bojaźń Boża, ale taka, żeby nie popełnić grzechu, bać się obrazić, bać, zrani- bać się zranić jego serce. A tu jest boje, taka lęk, dosłownie lęk. A później święty Jan Apostoł pisze, że w miłości nie ma lęku. Prawdziwa miłość usuwa lęk. Kto odczuwa lęk, nie wydoskonalił się jeszcze w miłości. Dlatego to jest ufność niesamowicie ważna. Ufność Jezusowi, że On cię kocha, że nigdy cię nie zostawił, nie zostawił. Nawet jak grzeszyłaś, grzeszyłeś. Nigdy cię nie zostawił wtedy, to tym bardziej teraz, jak chcesz zbliżyć się do Niego, jak może cię zostawić. Siostro, bracie, pomyśl sobie o tym. Ja tak zawsze myślę, no grzeszyłem, to mnie nie zostawił mnie. A teraz staram się nie grzeszyć, to jak może mnie jeszcze bardziej zostawić, to nie? Jak wtedy mnie nie zostawił. Jak pobrałem się w grzechach, w bagnach syfu.
Niesamowite to jest Pismo Święte, to jest po prostu miód na serce. Cóż więc na to powiemy, jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? <laughs> Także, kochani, już dwadzieścia dwie minuty, o matko, długo to będzie, długo. No i może, może zakończymy tym słowem naszego kochanego Zbawiciela do nas wszystkich w Ewangelii Świętego Marka. Tak mi się tworzyło, nie? Kto się bowiem mnie i słów moich zawstydzi przed tym pokoleniem wiarołomnym i grzesznym, tego Syn Człowieczy wstydzić się będzie, gdy przyjdzie w chwale Ojca swojego razem z aniołami świętymi. Warto sobie to rozważyć, to na koniec te słowa. Jeszcze raz przeczytam może. Kto się bowiem mnie i słów moich zawstydzi przed tym pokoleniem wiarołomnym i grzesznym, tego Syn Człowieczy wstydzić się będzie, gdy przyjdzie w chwale Ojca swojego razem z aniołami świętymi. Pamiętaj, Jezus cię kocha i tak jak w dzienniczku świętej Faustyny czasami odbiera swoje uczucie swojej obecności, ale nigdy ci nie opuszcza. Jeżeli wybrał cię do tej służby, pamiętaj, że On chce ci pomagać w tym i dopełni do końca, aż, cię, aż osiągniesz życie wieczne. Tylko walcz w dobrych zawodach, jak święty Paweł pisze, dos wiary, wiary ustrzeż, żebyś miał wieniec życia na życie wieczne. Także, kochani, niech wam dobry Bóg błogosławi. I pamiętajcie, kupcie sobie to, te książeczki, książeczki, gdzie ta książeczka już? Już zapomniałem, gdzie ją położyłem. A tutaj. Naprawdę kupcie, kupcie sobie tę książeczkę e, o naśladowaniu Najświętszej Maryi Panny. Niesamowicie będzie was dotykało to słowo. Mm, wierzę, że jest natchnione. Każde słowo natchnione dotyka serca. Mm, wasza, wasza miłość do Maryi wzrośnie, bardziej ją poznacie, rozkochacie się w niej, w jej pokorze, w jej miłości, w jej zawierzeniu przede wszystkim. Ona czegoś nie rozumiała, ale mówiła: wielbi dusza moja Pana i rozradował się duch mój Zbawicielu, bo wielkie uczynił mi Wszechmogący, wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmogący, wielkie rzeczy Pan chce uczynić w twoim życiu. Kochana siostro, bracie, pamiętaj, nie ma takiego człowieka, którego Bóg by nie kochał. Nie ma takiego człowieka. I choćbyś leżała, leżał w jakimś w grzechach, prowadził niemoralne życie, pamiętaj, że Jezus chce cię z tego wyrwać i pociągnąć cię do swojej miłości, wypełnić twoje serce miłością. Nie wstydź się tego wszystkiego, bo pamiętaj, że jeżeli my zawstydzimy się Jego przy tym pokoleniu wiarołomnym, tego i On, i On się nas, nas, nas się zawstydzi, gdy przyjdzie. Także, kochana siostro, bracie, ściskam cię mocno, proszę cię o modlitwę za mnie, dziesiąteczkę do naszej kochanej Maryi, pośredniczki wszelkich łask, a ja będę pamiętał o tobie. Niebawem jadę sobie na adorację. Także no, ściskam was mocno jeszcze raz. Pa, pa. Do miłego.